O porannej porze witamy.
Witamy.
Witamy i nic nie gadamy.
Nie gadamy. Myślimy i się skupiamy nad taktyką jazdy.
No. Romek dzisiaj całą noc spał i się budził co 5 minut.
Brzyzga była Romek rano?
No.
Po dwakroć czy po trzykroć?
<laughs> Nie wiem. Nie wiem.
Ja byłem dwa razy.
Czekamy na trenera. Trener jeszcze pewnie bidony napełnia w kuchni.
Z kranu w kuchni. Jeszcze przed rozwodem z Gajem postanowiła, żeby ich basen też został nią napełniony. Zdradza bliska znajoma Madonny. Ponoć koszt tej zachcianki to
No Jezu, on tak po cichu.
Ja się skupiam.
Bo w nocy nie spał.
Tak?
To
Trener dotknął, to będzie dobrze. <laughs> I tak?
Po co ja tu
Pierwszego mnie to wypuszczacie, kurde.
O który jedziesz?
No zaraz jadę, nie?
Tak? A kask?
Mam, zaraz zakładam.
Numer 49.
Tak jest. Jako pierwszy z LKK wystartuję. Mam nadzieję, że
Ale powiem ci, ładnie się w tych strojach prezentujesz. Naprawdę.
Tak? Bo to wiecie, to jest graficznie, szczupla, tak?
<laughs> Tu studio Wyścigu Pokoju.
Witam, witam, cześć.
Cześć, cześć. Witam, cześć.
Witam, cześć.
O której start? 10?
00
06. 06. No. Nastrój dobry? Spałeś dobrze?
Ja bezproblemowo.
<laughs>
Wypoczynek dobrze robi.
Aha.
Na mecie przypominam.
Każde przywitanie jest dobre. Cześć.
Witam.
Jak spanie było dzisiaj?
Kiepsko.
Nie było pobudek w nocy?
Ja nie mogłem spać.
Nie mogłeś spać.
Cały czas pedałowałem.
Rajzy fiber startowe. Tak bywa.
Wszystko jechać.
Tylko jechać. O której godzinie start?
8:54.
Jak masz zamiar się uplasować?
No, w pierwszej 500, żeby być.
Na pewno, na pewno. Dojechałeś, wygrałeś.
Tak jest.
Cześć Stasiu!
Witam, Czamano, cześć! Bardzo witam pana profesora. To jest moje piękne Colnago Pinarello, które jechało w Tour de France. Zająłem w nim.
Od 6 rano chodzę, już się tu wyglądam.
A jakie tętno? Tak jak w noc poślubną?
O tętnie nie mówmy, wyłączyłem.
Dla kogo ten wywiad? Dla kogo ten wywiad? Jak dla Bacy, to 260.
Dzisiaj 240. I część po górach.
Małgorzata Kocik, Bogumiła Piórkowska, Lidia.
Witam.
Witam serdecznie.
Jakie plany?
No pierwsza dziesiątka podejrzewam.
Pierwsza dziesiątka.
W swojej grupie.
A taki nadrzędny plan?
Nadrzędny ze spokojem, bawić się jazdą przede wszystkim. No, być zabawa i ukończyć, podziwiać widoki.
Tak jest.
Witam forumowiczów.
Minuta do startu.
Cieszę się, że będę
Jeszcze minuta do startu, także jeszcze mamy czas, jeszcze
w przestrzeni cybernetycznej.
Jakie plany na maraton?
spokojnie zdjęcia, które później w galerii na stronie www.maraton.trzebnica.net będziecie na pewno w dużych ilościach mogli oglądać.
No takie torbaczowate, ale może hormony pomogą i będzie coś lepsze.
Ale pierwsza dziesiątka?
Także warto się uśmiechnąć, na tym starcie wyglądamy najlepiej, przypominam.
Nie, za Maroko.
Później już nie jest. Sławomir Kubacki, Arkadiusz Kaczmarek, Marek Michalski i Roman Kościak. To jest grupa piąta. A przygotowuje się grupa szósta, Andrzej Smalec, Łukasz Szurub. 5, 4, 3, 2, 1, start! I ekipa ruszyła, brawo! Proszę bardzo, jaki finisz, 49 na pełnym gazie wystartował. Teraz już redukcja i jadą tam sobie spokojnie. Grupa numer 6 na start.
Naszą elitę nakręcimy. Jakie plany?
Jakie plany?
Plan minimum.
Minimum plan.
Jaki jest plan minimum?
Ugotować rywali.
Ugotować rywali. A teraz tutaj nowinki techniczne.
Przede wszystkim dla Felta trzeba.
Podpatrzymy, jak mistrzowie ile pompują. Tak, zasłonięty licznik, ale my tylko tam zajrzymy.
Przede wszystkim dla Felta.
Dla Felta? Tak. Twój sponsor strategiczny?
Dolnośląskie. Zeszłoroczny jeszcze.
A, to ładnie.
W tym roku nowe stroje.
Nasz plan treningu, nasz plan założeniowy na ten wyjazd,
Tak. Podejrzymy tutaj w
Klasycznie dostępne w marketach.
to jest, żeby nie zawieść naszego trenera w oczekiwaniu.
Brzytwy.
<laughs> No to powodzenia.
Nie, dziękujemy.
No. Grześ, jak tam? No, noga swędzi? Powiem ci szczerze, jestem zaskoczony twoim sprzętem.
Najcięższy.
Liczyłem na to, że jednak przemożesz się i tą szosówkę zabierzesz.
Ja mam taką taktykę treningową, żeby trenować na lekkim rowerze, a startować na ciężkim. To jest najnowsza technika.
Każdy sposób jest dobry.
Starczy, starczy.
20 sekund.
Minimum planów treningowych. Jakie są minimalne plany?
Na starcie w tej chwili grupa 12.
Minimalne plany dojechać, czyli 120 na ten rok, tylko przejechałem 32 km w Tempcu.
Michał Ziemnicki, Sebastian Wojciechowski, Marcin Janicki, Zbigniew Gogolin, Jerzy Machata, Jerzy Kuśnierczyk,
Także muszę przejechać to.
Powodzenia, powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Artur Świder, Jarosław Drelów, Mirosław Kajoch, Jacek Woźny. A przygotowuje Karolak, Bartosz Ćwiąkała, Leszek Zmyślony, Grzegorz Paszek, Przemysław Przywarty, Mariusz Gierczak, Marcin
No. I co jeszcze?
Będziemy dawać z siebie wszystko.
Banaszkiewicz i Norbert Nowak.
<laughs> Ale wyglądacie ładnie.
Pół minuty do startu.
Bylebyście jechali też ładnie.
Cały czas równo.
Słuchajcie, najważniejsze bezpiecznie. I chcę was widzieć w takim składzie na mecie.
Po 240.
20 sekund.
No.
Założyłeś to.
I to lider drużyny.
4, 3, 2, 1, start.
Jakie samopoczucie?
Świeżo pieczone.
I najazd na napis, proszę.
A, grupa 12 już pojechała.
Pięknie.
Gazu, gazu. Na starcie grupa 13. 5, 4, 3, 2, 1, start! Brawa, oklaski dla grupy. Grupa 13 wystartowała, na starcie grupa numer 14. Artur Dudziak, Roman Szczepaniak, Arkadiusz Tic, Mariusz Lisiecki, Rafał Jaros, Przemysław Antoniewicz, Grzegorz Wierzbicki, Jerzy Lipa. To się troszkę ilość tutaj zawodników
Jak samopoczucie?
A dobre, bardzo ładne.
na starcie, część już wystartowała.
Plany?
Tym mniej nas na placu, więc prosimy o bardziej
Czekam na start, 9:30.
Jaka strategia?
gromkie brawa dla tych, którzy startują, żeby wystarczyło im na te całe 240
Od początku pomału.
A potem?
km.
No finisz dobry.
Minuta do startu.
Do powodzenia.
Dzięki.
No, witamy Szymka, widzimy.
Witamy, witamy. Witamy.
No, jak samopoczucie?
Jadę na start, także będzie ogień dzisiaj.
No. A strategia?
Strategia utrzymać koło.
Oj, ja myślałem, że coś lepiej.
Najlepszy! A no coś lepiej to będzie, wiesz, już pod końcówkę, nie?
O.
Wiesz, żeby dołożyć czołówce.
To życzę połamania kół i dobrego wyniku.
No, dziękuję bardzo wzajemnie.
O.
Pozdrawiam.
I tu sami liderzy leszczyńscy.
Chodź no tam młody, chodź tu do nas, chodź, Szymon, dawaj tu.
50 star.
Nie pasujesz, bo masz za młody jesteś, ale
Dawaj, dawaj.
Szymka też.
dawaj tu.
No. Słuchajcie, kto powie, jakie są plany, jaka strategia na start?
Nie, gdzie no rywale słuchają, czyś ty głupi?
Nic tam, to się wytnie, słuchaj, wymarzymy.
Jak się wytnie tam?
Po starcie usłyszą dopiero.
A dla kogo ten wywiad, przepraszam bardzo?
A że konkurencja za miedzą obok, no to w ogóle nie można mówić, nie?
Czy dla widzów dziennika telewizyjnego? No to bez kozery powiem 500.
500 km na godzinę.
Jasne.
To życzę wam połamania kół. No i żeby wszyscy szczęśliwie dojechali, bo to najważniejsze.
Tak jest. Dziękuję, dziękujemy.
Dobrze, że nie zębów połamania.
<laughs>